Sylwester coraz bliżej, a na Sylwestrze zawsze fajnie pograć w planszówki. The Game to gra na max 5 osób, które mają powyżej 8 lat, a sama gra trwa około 20 minut. Jak widzicie, na stole znajdują się 4 karty oznaczenia. Dwie z rosnącymi wartościami od 1 do 99 i dwie z malejącymi wartościami od 100 do 2. Gracze wspólnie starają się zagrać jak najwięcej kart. Wszystkie, jeśli im się uda, na wyłożone na stole 4 stosy. Obok rosnących kart oznaczenia wartość na raz zagrywanej w stosie karcie musi być zawsze wyższa niż na karcie znajdującej się na wierzchu stosu. Im niższa różnica pomiędzy wartościami na kartach, tym lepiej. Będziecie wtedy mieli większe szanse pozbyć się większej liczby kart. Natomiast obok malejących kart oznaczenia wartość na zagrywanej w stosie karcie musi być zawsze niższa niż na karcie znajdującej się na wierzchu stosu. Gracz musi zagrać przynajmniej dwie karty na stosy obok kart oznaczenia. Może zagrać na dowolnie wybrany stos. Na jeden lub kilka. Po skończonej turze gracz dobiera z zakrytego stosu tyle kart, ile zagrał w swojej turze. Gra kończy się, kiedy gracz nie może zgodnie z zasadami zagrać wymaganej liczby kart w swojej turze. Dwóch, kiedy są karty w stosie dobierania, jednej, gdy stos się wyczerpie, lub gracze zagrali wszystkie 98 kart na stosy.